Podjechałem jak można było najbliżej plaży i zacząłem spacer do plaży, no ale <laughs> zobaczyłem, że ludzie biegną z powrotem. Eee, no leje. <laughs> Trochę słońca było, było gorąco, a teraz, teraz jest burza. Na razie nie wychodzę na zewnątrz. Mam nadzieję, że mimo e, takiego deszczu Starlink będzie działał. Pogoda barowa, no dobrze, <laughs> że akurat mam w lodówce piwo. Przestało padać, świeci słońce, idę na plażę. Ja tam stoję na, na końcu tej ścieżki. No jestem już na plaży. Także piękna plaża, słońce świeci. Trochę chmur jest, nie wiadomo jak to dalej będzie. Sprawdzam wodę. Tu jakieś szuwary są czy coś takiego. No woda jest, nie jest przezroczysta w każdym razie. No ale nie jest też bardzo zimna. Właściwie to jak na Bałtyk to, to woda jest dosyć ciepła. Tłumów nie ma na plaży. Jest pięknie. Dzisiaj na kolację flaki. Yy, zjem i idę na zachód słońca. Taki widok przy kolacji. Przestało padać, no już nie pada. No mam nadzieję, że w ogóle już nie będzie padać. Będzie piękny zachód słońca. Tu mam stanowisko do obserwowania zachodu słońca. Do wygody przyniosłem jeszcze stołek i szklaneczkę wina. No i tutaj można teraz siedzieć i obserwować. Widzę, że ludzie lubią się kąpać przy zachodzie słońca.
Słońce już się schowało do połowy. No, jeszcze to będzie trochę trwało, no także no, jest przyjemność, żeby zobaczyć, jak się, jak się chowa za horyzont. No i tutaj nagrywam ten, ten moment. Jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę, tu mnie komar w tej chwili siadł, no ale nie przerywam nagrywania. No i za chwilę się schowa zupełnie. No i wtedy właściwie po zachodzie słońca to dopiero jest piękne niebo. Wtedy różne kolory tutaj się pojawiają. No tak jak teraz widać. Ciemne chmury. No, przy okazji, że obok wydmy. U, tam te chmury są troszeczkę, troszeczkę ciemne takie. No nie wiadomo, co z tego będzie. No była już burza, ale myślę, że to, co miało spaść, to już spadło tutaj na nas. No, ludzie lubią się kąpać przy zachodzie słońca. Tak wygląda cała plaża. No, słońce już prawie całe się schowało. Lubię oglądać takie zjawiska. No jeszcze troszeczkę, także, także już dwie i pół minuty w tej chwili to nagranie trwa, ale wydaje mi się, fajnie jest to zobaczyć, jak, jak się słońce chowa. No a na górze chmury ciemne.
Fajnie wyglądają ptaki na tle słońca. No jeszcze chwila i słońce się zupełnie schowa. Właściwie w kamerze lepiej widać niż w rzeczywistości. No ale to już jest, jest koniec. No, tu przyjechali nawet ludzie na koniach, żeby oglądać zachód słońca, a tam się ludzie kąpią. Tam jednak pada deszcz. No widać ten deszcz, nie wiem, czy to kamera też to oddaje. Jeszcze taka panorama na koniec. No i tam jednak pada. Właściwie patrząc na chmury, chyba lepiej będzie wrócić do bazy, no bo może to też zacząć padać tutaj. Że ludzie już wracają. No i pętla się zamknęła. Znowu pada.